Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku ze Squad Busters. Słuchajcie, jak widzicie, zmiany, zmiany, zmiany nastąpiły i chcę zobaczyć, znaczy ja już zobaczyłem w sumie, ale chcę wam pokazać, co się, że tak powiem, zmieniło. Jak widzicie, wygląd, wygląd się zmienił, jest taki bardziej przybliżony, widać swojego głównego bohatera. Obecnie mam ich yy, Króla Barbarzyńców na drugim poziomie, do tego jest Czarodziej Lodu i Penny. Natomiast nie jest to w standardzie z tego, co widziałem. Tego bohatera można sobie zmienić. I mam jeszcze Króla Royal. Królewska dostawa rozmieszcza elitarnego rekruta. A to szarża jest. A tutaj ten ma szarżę. No dobra, tu są jeszcze czarodziej i łuczniczka. Na pewno. I to jest Mortis. Dobra, okej. Wybierz, sortuj według... Są na razie cztery postacie. Zagram sobie jedną tą postacią, może drugą postacią zagram sobie drugą bitę, potyczkę. A zaraz zobaczymy zresztą. No co tutaj mamy? Monetki normalnie mo- można odbierać. Nie ma tych skrzynek takich. Nie wiem czemu nie. Te skrzynki są za wygrane, z tego co już zdążyłem się zorientować. Nie będę więcej gadał. Jakieś misje tu są, które się dostaje. Też można codziennie zrobić. Otworzyć skrzynię, odbierz turbo. Tych misji jest dosyć sporo i tu się opłaca odbierać, odbierać te potem nagrody. Bo za te punkty tutaj, o właśnie, awansuje się swoje postacie. Dobra, nie ma co, łowy na klejnoty. Dobra, niech będzie łowy na klejnoty, pierwszą potyczkę. Jak widzicie, mogę sobie wybrać oddział, stworzyć drużynę mogę z innymi graczami, więc można sobie grać jeszcze wspólnie. Zmieniła się, moim zdaniem, przez tą zmianę bardzo dużo do-, dało. Spróbujcie, naprawdę, jest to inna gra zupełnie teraz. Znaczy jest, zasady gry są te same, natomiast ci, co grali w poprzedniej um, wersji, no to się zdziwią, bo jest jednak, jednak jest różnica. Dobra, mam tarczę, nie chcę tutaj bić, idę po ten. O, zobaczcie, zbiorę sobie. Dobra, z bossów pozbieram. Trochę, że tak powiem, o, o, o. Dobra, niech on tam rozwala. Niech on tam rozwala. Ja... O, zginął mój jeden ten. Czarodzieja wezmę. Penny, penny, penny. Chcę lepszą tarczę. I mam fuzję, dobra. To jest mój, moja, że tak powiem, penny, tylko penny. Niestety. Dobra, mam tarczę, mam tutaj monetki. Dobra, czarodzieja awansujemy. Który sobie tam poszedł. Czarodziej.
O, Primo, El Primo. Idę w stronę z mapy. Dobra. Czyżbym rozwalił tutaj? Tak, wrzucił burzę, ale udało mi się uniknąć tą burzę. Leczyć, leczyć. Aj, zaraz to będą mnie bili, to lepiej nie. El Primo. Dobra. Kurczaka weźmiemy. Przyspieszymy trochę. Turbo. Kurczak. Mogłem Hog Ridera, ale... Hog Rider. Ktoś odpadł. A mój zginął. Niestety. Uciekł. Kolega uciekł. No a nie stój na lawie. No właśnie. I zginął mój. Ma mało życia. Jakiś leczący by się przydał, słuchajcie. Dobra. O, mogłem czołg wziąć. Źle zrobiłem. Zginę, zginę. No właśnie, musiałem uciekać. Jest leczenie, dobra. Może jeszcze to... Nie, nie, przejdę tutaj. Oj, niedobrze. Przejść tędy. Ostatni etap. To jestem piąty dopiero. Optimus Prime.
Remaining. Gem mine open. Four players remaining.
No, bierzemy tutaj monet. Może mi się uda trochę jeszcze coś. Mam tutaj leczenie. Gemy, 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 gemy. Monetki. Dobra, idź, idź. Pam, leczenie, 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 leczenie. Właśnie leczenie się przyda. Pam. Czwarte miejsce dopiero. Muszę iść zbierać więcej gemów, bo przegram. To będę czwarty. Dobra, idziemy. dwadzieścia, no mało. Dobra, idź. No, rozwalcie go! Przecież on nie ma życia już. Dobra, jest, załatwione. Zobaczcie, ile diamentów. A, po, zamiast zbierać gemy, to bym to wygrał jeszcze. To poszedłem po skrzynkę niepotrzebnie, bo to już był koniec w zasadzie. A. Rozwaliłem tego jednego, który miał bardzo mało życia.
Mm, to był błąd, no ale zobaczcie, tysiąc punktów dostałem, wow, nieźle. Drugie miejsce. Wygraj top pięć, po raz pierwszy mi się chyba udało być zająć drugie miejsce. Jeszcze nie miałem pierwszego, ale nie grałem też, słuchajcie, więc dodatkowy bonus za pięćset, bierzemy. Zobaczmy, opłaca się, bo mam razy chyba trzy skrzynkę. Tak jest, dokładnie razy trzy, więc dostałem sześć razy trzy, osiemnaście. Pam, mogę sobie dobrać tutaj nagrodę. Tych tak się teraz powiem wam mniej opłaca zbierać na samym początku bitwy. Wydaje mi się, znaczy nie wiem, może, może się opłaca, nie wiem, ja nie znam się, że tak powiem, na graniu. Dobra, mogę odebrać nagrodę, odbieram nagrodę, punkty horosów trzysta punktów i mogę edytować swojego, mogę awansować swojego króla barbarzyńców. Czy, czy tutaj są umiejętności? Zobaczcie, ile tych umiejętności tu jest. O rany, to tak naprawdę bardzo leczące punkty, bomby jakieś. Trzeba podblokowywać jeszcze. Ale nie chcę tego, tej umiejętności. To jest jakiś... Rzuca oddziałowi mocne pakiety leczące. No teraz mi się by w tej bitwie przydało. Wolę ten czar, a na drugim poziomie co tam strzela ciężką sakiewką, która opuszcza sześć monet. Przyzywa pędzące wieprze, które odpychają wrogów. Okej. Czołg. Erupcja. Rzuca ogłusza wrogów. Rzucając... No dobra, ale ja tu mam peny, a peny... Peny... Daje sekretny zapas pięciu monet, który rośnie z czasem. Dobra, a jakbym sobie wziął to? Ja wolałbym na drugim poziomie coś. Nie, wezmę tą umiejętność. Jak tu teraz awansować tą postać mogę? Hmm, tu mogę sobie, że tak powiem, wybrać jakby te postacie, które towarzyszą. No ja wziąłem akurat Penny, bo dostaję mapkę, więc nie biorę po prostu wtedy Mavis albo Grega, tylko po prostu, czy Goblina, tylko biorę po prostu sobie... Hmm, biorę, zbieram skarb i tyle. A za to, żeby odblokować, nie odblokowano jeszcze tego Herosa, to za, za kasę się odblokowuje. Dobra, czekajcie. E, chciałem zmienić w ogóle z Herosa, zagrać sobie Królu Royal. Dobra, tu weźmy sobie mam kurczaka i barbarzyńcę. Kurczak co daje? Super pocisk strzela. Dobra, niech będzie, nie będę tego zmieniał. Zobaczę, tak jak mam ustawione, to spróbuję zagrać w ten sposób. Tu mogę odebrać jeszcze nagrody. O, sto punktów herosów, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć gwiezdnych żetonów, ekstra.
O, i tu mam w księdze, anuluj. Tu mam punkty jeszcze do dobrania. O, ale mam za jedno zadanie tyle tych zrobiłem. Tu od razu szybciej widzę awansuję. Też się dostaje bonusowe punkty właśnie za... No i różne nagrody też za odkrywanie kolejnych poziomów. A jeszcze jest księga tutaj, dobra, mam jedną. Dobra, łowy na klejnoty. A teraz zrobimy starcie na tym. Na tej postaci. Nie wiem, czy to jest dobry wybór, a niech będzie tak, jak jest ustawione. Więc tu trzeba pokonać innych, więc tu im lepszy zespół, teoretycznie tym lepiej. Nie wiem, jak jest teraz z balansem. Pewnie są postacie, które lepiej, które gorzej współdziałają. Zostaje ostatni zespół. Dobra, mam trzech żołnierzy dodatkowych. Także mam dużą siłę ognia. Czar. Zbieram na razie monety, słuchajcie. Bo chcę sobie, że tak powiem, barbarzyńcę rozwinąć. Dobra. Wolę tego bossa tutaj. Tu są w ogóle darmowe monety. Czemu ja nie zbieram darmowych monet? To właśnie. Słuchajcie. O, co to za serce? Jakieś złote serce? Kurczaka. Rozwijamy na razie postacie te, które mamy i bierzemy darmowe te skrzynki. Barbarzyńca. Najpierw barbarzyńca. Fuzja na barbarzyńcy. Dobra, tu mamy skrzynkę rozwijać. Mam tyle tych. Koniecznie muszę... O, słuchajcie, no koniecznie muszę rozwijać zespół, bo to mam tyle monet, a nie mam jak skrzynek. Dobra, poko. Poko, kolejny poko jest tutaj. Poko. Poko. Mamy po dziesięć punktów. Mam Nitę, czyli tanka. Nita, czarodzieja w sumie. W sumie to bym mógł wziąć czarodzieja. No dobra, weźmiemy ten czar. Bonus, upałki. Rozbijamy, rozbijamy, rozbijamy. Czarodzieja. Ofensywnie trzeba. Ofens-, ofensywnie. Tu są darmowe w ogóle skrzynki. W ogóle większe są mapy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Sobie rozbudowałem ten zespół, to nie mógłbym powiedzieć, że nie. Czarodzieja, koniecznie. Dobra. No. Właśnie problem mam, słuchajcie, że mi się, że tak powiem, często blokuje tu niestety.
Dobra. B. I daje taką tarczę fajną. A, świnki mi wysłał. Okej. Bo nie ma, nie ma szans ze mną, co? Dobra, jednego załatwiłem. Słuchajcie. Ojej, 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 dobra, mam za darmo skrzynkę. Jessie. Z armatkami swoimi. Leczyć się, podleczyć się muszę. Eee, dobra, mogę leczącą wziąć. Ale wolę awansować na fuzję. Mam tutaj tą jedną skrzynkę, przy niej cały czas mi wypada. Mam wziąć kolejną. Powinien to wygrać, wydaje mi się, słuchajcie. No nie wiem. Dokładnie. Chyba wygrałem. Tak jest. Pierwsze miejsce. I to jest dużo, dużo ciekawsze moim zdaniem. Zobaczcie, trzech załatwiłem. Oni się tam mordowali pomiędzy sobą, ale... No ja byłem lepszy. Dobry zestaw miałem, powiem wam. No tutaj, że trafiłem na ten środek, tam bardzo dużo monet dostałem darmowych i przez to, że tak powiem, mogłem sobie rozbudować między jedną skrzynką, widzieliście, ja, a drugą skakałem, nie? Kurczak razy trzy, ekstra. Zdobądź nagrodę, uwaga, co dostaniemy? siedemset monetek, gwiezdne żetony. A, no dobra. Także to dalej jest rozwijanie postaci, tylko jest zmienione, jak widzicie. Zobaczcie, na pierwszym poziomie najmniejszy kurczak potrzeba trzydzieści, później tylko piętnaście, później sześć, a później jest jeszcze mniej. Więc to dużo, dużo, naprawdę dużo y, zmieniło y, Supercell w tej, w tej grze. Warto moim zdaniem spróbować zagrać sobie, zobaczyć. No, jest ciekawsza moim zdaniem, dużo gra teraz niż była poprzednio. Na pewno będę częściej w to grał teraz. Podoba mi się w każdym razie. Um, no dobra, moi drodzy, słuchajcie, to był taki krótszy odcinek troszeczkę. piętnaście minut. O, tu mam jeszcze coś do rozwoju, to rozwinę z wami też od razu. Tu mam do rozwoju. O, Grega. Dwóch Gregów mogę rozwinąć, to będę mógł awansować sobie na kolejny poziom. A, nie będę mógł, bo na piętnaście potrzeba. No dobra, trudno. <laughs> To następnym razem. Do Gwiezdnej Skrzyni też mi niewiele już brakuje w sumie. Także yy, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, a będę starał się nagrywać jeszcze właśnie z, ze Squad Busters, albo chcecie sobie ze mną pograć, dajcie znać w komentarzu, yy, jeżeli chcecie. Jeżeli nie chcecie przegapić, to oczywiście weźcie, zasubskrybujcie mój kanał. To też daje mi dodatkową motywację do, do dalszego nagrywania. No i cóż, i to będzie wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hejka, pa pa!